Dobra, ogólnie robię drugą część tego, tego testingu, bo czas mi się skończył, więc no. I ogólnie będę robić pięć czy sześć. Jak będę jechać na ten ślub i wesele, yy, jak będę się malowała, jak będę się ubierała. No. Więc nope, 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 nope. Chyba by, jak moja mama przyjdzie, to ja chyba będę musiała się, więc zrobię ten get ready with me. Dobra, ogólnie jakbyście się pytali, skąd mam te loki? Znaczy papiloty? Wiecie to na pewno wiecie. Jak jesteście starsi ode mnie. A nie mówię, ile mam lat, ale może jesteście starsi ode mnie. Ja nie wiem, nie, ja nie Już rozerwałam jednego. To są papiloty. No, mówię, że rozerwałam. W środku są takie druciki. No. Tak o wyglądają te druciki. Te papiloty są tak złożone w gąbeczkę i z nimi się zakłada się je gdzieś dwudziesta pierwsza, dwudziesta i idziecie spać. I, i budzi się rano i ma się wąs. Znaczy co? Loki. Ale trzeba je ściągnąć. I mi się też jeszcze do końca nie rozpuściły, bo one się rozpuszczają, te loki, ale pod żadnym pozorem nie możecie ich, pod żadnym pozorem nie możecie ich rozczesywać. A i zrobię sobie kolczyka. Nie. Pod żadnym pozorem nie wkładajcie tego do buzi. Ja tak zrobiłam.